Witam wszystkich. Już minęło parę dni od uruchomienia kotła na nowym palniku S V dwieście. To jest osiem dwanaście K W czy dziewięć dwanaście K W, to różne w zależności od sklepu opisane. Z tym now-, nowym reduktorem, niby cichszym i czterdziestowatowym, tylko energooszczędnym. Tutaj jest skrzyneczka od S K Z P zero pięć. Instalacja idzie górą. Tu mam całe zamontowane sprzęgło. Odmulacz razem z odpowietrznikiem, żeby instalacja odpowietrza, pompka na sprzęgło. No, sprzęgło. Pierwszy obieg mam, yy, podłogowy, drugi mam grzejnikowy. Dwa wyjścia. Tu akurat jest, to było wcześniej zrobione na zasilanie typowo na s-, podłogówkę, ale później się przerobiłem. Przerobione zostało i oddzielnie wszystko. Tu jest sterowanie podłogówki. Mam na ter-, termometry w, salonie i w korytarzu. A tutaj nie ma siłownika zamontowanego, bo to jest łazienka i tam cały czas mi grzeje podłogę. Instalacja wszystko z tyłu to jest. No, nie, nie będzie widać nawet. No i tu boiler jeszcze jest. No i zostało przerobione, tutaj widać dziurkę, bo to był, yy, ten zbiornik wyrównawczy na strychu, ale został zlikwidowany i układ zamknięty zrobiony. I teraz na małej mocy S V K sobie pracuje, za bardzo nic nie widać. Tu jest, nie wiem, z trzydziestu albo z czterdziestu kilo popiół. Za bardzo nie widać. Trochę jego jest, ale obecnie jest spalany karlik. Teraz najbardziej dostępny jako groszek w dobrej cenie. No i co tu? Mam obecnie, no niby spalone prawie trzydzieści kilo, tak? dwadzieścia dziewięć kilo niby spalone jest, ale nie chce mi się w to wierzyć, bo jeszcze bym musiał pod-, poustawiać go. Spalanie mam osiem siedem. Podajnik mam na cztery osiem, ale chyba jeszcze go muszę, potencjał podajnika na cztery osiem, ale będę musiał zmniejszyć go, bo szybciej mi w sterowniku znika paliwo niż w zbiorniku. Tu mam czas podawania.
Moc kotła na dwanaście, tak jak palnik ma. Powietrze od dziesięciu do stu. Paliwo mam dwadzieścia sześć siedem ustawione, na razie fajnie się spala. Modulację mam dwanaście sto. No w sumie co tu jeszcze mogę pokazać? Tryb instalatora bo trzeba włączyć. Wentylator osiemnaście trzydzieści pięć mam. Zaś mi telefon nie chce ostrości dobrze łapać. O. Jak na razie jestem bardzo zadowolony. Spalanie mi spadło niż wcześniejsza retorta. Palnik retortowy. S V, S K Z P zero pięć ma tyle dobrze, że ma obsługę trzech siłowników. Można sobie tutaj zmieniać, patrzeć. Tu mam trzydzieści cztery podłogówka, czterdzieści pięć grzejniki. I trzeci nie jest używany jeszcze. Prawdopodobnie jeszcze w tym roku albo w przyszłym roku Brager zostanie podłączony, żeby to jeszcze bardziej pilnowało. Teraz jest bardzo dobrze zrobione jego sterowanie, oprogramowanie. Wcześniej było sterowane wentylatorem, teraz jest sterowane dawkowaniem ekogroszku. O, tu mam wykresik. Ładnie się utrzymuje. Tu prawdopodobnie podłogówka się która załączyła, dlatego musiał dobić. No i tu mam na przykład, że w zasobniku zostało siedemdziesiąt jeden kilo, a tutaj jak widać czwórkę, to tu mam wpis, wrzucone osiemdziesiąt kilo. sto kilo to na ponad czwórkę szło. Więc tu można powiedzieć, że dziesięć kilo gdzieś zostaje więcej w zbiorniku na razie. Ale zobaczymy. Bo to na początku zawsze trochę oszukuje, a pod koniec się poprawia wszystko. Tu widzę dwadzieścia cztery procent skoczyło, to może będzie widać jakiś ogień. No, trochę iskierek. Od uruchomienia piec nie był czyszczony jeszcze. Jest trochę zasyfiony, bo jeszcze z ustawieniami walczyłem. Teraz będę go musiał wyczyścić, ale to dopiero jak spalę te sto kilo tutaj, co jest w zasobniku. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Na razie.